Witam Was, moi drodzy. Jesteśmy po kąpieli. Dzisiaj na obiad golonka z grochem. No, pewno będzie rewolucja po tym, ale okej. Jesteśmy już wyszaleni. Lunka zmęczona, coś tam zjadła teraz. A ja będę sobie robił coś tutaj do jedzenia. Także tak tu to wygląda. Suszy się wszystko teraz, bo wszystko mokre. Oj, mały burdelik, ale to nic. Jakoś tam sobie dajemy radę. Spotkaliśmy się z bratem, z jego żoną i z synem. Zresztą nagrywał ten filmik z Luną. Muszę to zdjąć. O kurde, mi się to za chwilę zjara. Też tak szybko się nagrzewa. Właśnie teraz jest palnik włączony. Zaraz będę to wrzucał. Kurde, nie wziąłem teraz kijka do selfie, ale dobra. Mniejsza o to. Zaraz sobie to robię. I jedzonko. Później spotkamy, pójdziemy na spacer jeszcze. Spotkamy się z Maciejem, z bratem i nie wiem, zobaczymy może na poszukiwania jakieś miejscówka fajna. Parking za darmo, sobota, niedziela. Także tak to wygląda. No to do usłyszenia, pa.